Hej, cześć, witajcie, jestem squido i zapraszam was na kolejny odcinek serii Minecraft Skyblock. W tym odcinku będziemy robili coś dużo większego niż poprzednio, ale tym razem łatwiejszego niż poprzednio też. Będziemy robić mob spawnera. Mob spawner, może nie mob spawnera, tyle co mob grindera. Szukam teraz pochodni. Czy ja mam pochodnie? Dobra, są pochodnie. Od ostatniego odcinka minęło troszkę czasu i miałem czas, aby sobie zebrać trochę, wiecie, trochę kobla. Mam duże ilości kobla, ale to ogromne są teraz. Trzeba będzie to pozbierać. Dobra, zbieram to teraz. Nie ma co zwlekać z takimi rzeczami. Jeszcze dużo zboża tam zostało do pozbierania. Odcinki będą lepiej, żeby były krótsze ostatnio. Już! Już. Nie zbieram tego. Ostatni odcinek był dosyć długi i moim zdaniem był strasznie nudny. Ale to strasznie nudny. A gdy była tam już któraś tam chyba 15 minuta, to ja byłem aż tak znudzony tym odcinkiem, że prawie na nim zasnąłem. I nie wiem, czy wam też się tak fajnie oglądało ten odcinek. Mi się nie fajnie to oglądało. Wolałbym, żeby były odcinki krótsze. Ciekawe, czy ręką też mogę zbierać ręką na przykład. Mogę. Okej. Sadzimy. I jeszcze dynie. Dynie chyba najlepiej mieczem zbierać, no nie? No. Wow, ale dużo. Dobra. Idziemy budować tego mob spawnera i musi być on 24 kratki od naszego spawna, 24 kratki od domu. Myślę, że policzę jeszcze w sumie to. Ale na pewno chyba tam jest więcej trochę. Więc powinno wystarczyć. Wow, ale mam dużo melonów. Melony. Zostawię trochę na później. Tyle wezmę ze sobą. Kobla.
Kobla brać ze sobą całego. O dobra, w sumie wezmę. Wow, ale to szybko rośnie. Strasznie szybko. Już mi się nie chce tego zbierać. I pokażę wam, może ostatni odcinek był nudny, ale dzięki temu powstało coś tak bardzo epickiego. Patrzcie. Patrzcie, that is epic. To jest piękne. Piękne, mi się to podoba strasznie. Jest super. Ja trochę rozświetlę. I patrzcie. Jest piękne, tutaj będzie się fajnie ryby łowiło. Wiem, że to było trudne i nudne i w ogóle, ale chciałem wam pokazać, jak to wszystko powstaje. I właśnie tak to powstało. Jest piękne. Jeszcze raz. Super. Powiem wam jeszcze taką ciekawostkę na temat tej lawy. Otóż ona była tam u samej góry. Od jakiegoś czasu tak powoli, powoli opada. Być może pod koniec serii zostanie tylko tyle. Możliwe. A możliwe, że cała zniknie. Ona powoli opada sobie. To nie jest tak, że lawa zostaje tak jak woda. Ona opada. Miałem liczyć kratki. Dobra, liczę stąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2. Nieważne, pomyliłem się. W każdym razie tam będzie dobre miejsce. Tu jest dobre miejsce. Okej. I na wysokość 64. Dobra. Na maksymalną wysokość. A może trochę mniej niż maksymalną. Zaraz zobaczę, jaka jest maksymalna wysokość, na jaką mogę budować. W ogóle ile to jest Y? 109. Czyli jeszcze dużo zostało. Mogę spokojnie budować w takiej wysokości. Tak. Wow, nie ten. Nie ten guzik. Wow, ale fajnie. Z przodu mój skin. Nie wiem, czy coś widać. Dobra, dobry guzik. Raz, dwa, trzy. Oj, wysokość. Dobra, maksymalna wysokość. Zmniejszę o 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Tutaj teraz zbuduję taką małą platformę.
I ok. I teraz puszczę chyba jakąś muzykę i w tym czasie będę budował, żeby was nie zanudzać tym aż tak bardzo jak ostatnio. Wow, ale to super wygląda.
Przedstawić, tylko wiesz, już nie będę krzyczał Traku 2011, na pewno.
<laughs> Wyglądają te drzewa 5 i 5 po obu stronach z tej wysokości.
Next level i tak dalej. Yo, level up. Nie, nie, nie.
Dobra.
Tylko siemanko?
Więc widzimy się, jak to już tak w miarę ogarnę prawie całe.
Nie, nie tak. Inaczej. Jeszcze inaczej. Czy jak?
Więc start.
Sobie to... No może, to może tak.
Siema, jestem tu dla siebie, tak jak każdy z was. Jestem dumny znów, jak nie wiem, że mam własny czas. I nie biorę nic do siebie, żadnych słów, żadnych mas. Siedzę w dole, bo na niebie straszny tłum zgasłych gwiazd. Jak chcesz błyszczeć, stracisz de facto na tym. Przyjrzyj się faktom za tym, wiesz, że jesteś sam bogaty. Popowiedz, nie chcę aprobaty, brzydzi mnie automatyzm. Schematy jak dogmaty, bym pasował do mapy, bo mapa, jaką kreśli społeczeństwo, odbiera męstwo, indywidualność oraz człowieczeństwo. I gdy przez te reguły już od myśli w głowie gęsto, szukasz samego siebie, nie tego, co powie większość. Skończ szukać winnego, wciąż się nie da jego. Nie grasz dla nikogo innego od siebie samego. Masz się bać nieznanego, to co to, to nic z tego. Wszyscy mogą w prawo iść, zechcesz żyć, to idź w lewo. Każdy numer z tej płyty jest tylko do ciebie, a mnie nie ma przy tym, mówię tylko do siebie. Ty masz swój własny świat, wiesz o nim wszystko, ja nie wiem. Każdy numer jest inny, każdy tylko dla ciebie. Każdy numer z tej płyty jest tylko do ciebie, a mnie nie ma przy tym, mówię tylko do siebie. Ty masz swój własny świat, wiesz o nim wszystko, ja nie wiem. Każdy numer jest inny, każdy tylko dla ciebie. Każdy numer jest inny, każdy tylko dla ciebie. Jak możesz uważać kogokolwiek za wzorzec, to znak to, że możesz mówić do siebie świat tworzę. I czy widzisz go w kolorze, czy w hardkorze, to fakt to, że świat jest tylko taki, jak możesz to sam orzec. Dlatego opinia jest tylko ich sprawą. Opinia to pic na wodę, możesz to win stado. Co minutę ci jadą, to ich smutek, ich radość, cały skutek ich zwadą. Kopnij butem pic na bok, w tym przypadku pic to jest prawda, nie twoja, lecz bojaźń, gdy lęk pojawi się, to weź kojarz. Pytaj, gdzie moja chęć, by przez życie mieć wojaż. Nie bać się pocisków, żaden pojazd to nie to ja. Myśl z zewnątrz jest jak gość, wyobraź sobie konia. Ty zapraszasz go do środka, twoim miastem jest Troja. I ta myśl niszczy wszystko, gdy myślisz przecież to ja, ale nie jesteś myślą, bo myśl nie jest twoja dalej. Każdy kolejny numer z płyty tej do ciebie jest. Mnie nie ma przy tym, mówię to tylko do siebie, wiesz. O swoim świecie wszystko wiesz, wiesz, ja nie wiem też. To tylko twoja, więc szybko to do siebie bierz. Ten numer z tej płyty jest tylko do ciebie, a mnie nie ma przy tym, mówię tylko do siebie. Ty masz swój własny świat, wiesz o nim wszystko, ja nie wiem. Każdy numer jest inny, każdy tylko dla ciebie. Każdy numer jest inny, każdy tylko dla ciebie. Cześć Polsko! Jestem Oxon, pozwól mi zaprosić cię na płytę, która wejdzie mocno. To, co we mnie siedzi, w ludzi wreszcie poszło. Mam ideę i jej założenia, tu ci skreślę prosto. Opinii, ciekawią mnie recenzje, dlatego, że każdy myśli inaczej. Mogę poznać świat jego, ale nie indoktrynuję i nie pytam dlaczego.
To dla siebie, wiem, że nie trafię do każdego. Nie mam żadnego prawa mówić ci, co jest dobre, ani nikt inny, te słowa uciszą ten problem. Mówili o rzeczach na topie, dziś są niemodne. To wszystko jest wodne, za nic z tobą zgodne. Wszystko, co z tą płytą wyślę wam, ma skłonić do refleksji, by każdy zaczął myśleć sam. I dla każdego te numery będą inne mam, więc nieszczególnie ważne jest, czy te opinie znam, bo są tylko dla ciebie. Tak, bo są tylko dla ciebie. Oxon, z tym będzie ci jeszcze łatwiej. Kraków 2011.
I oto jak wygląda zakończona przeze mnie budowa mob grindera. To będzie mob grinder jednak. Tutaj będą cały czas się grindować moby. Oczywiście te pochodnie znikną. Tutaj pojawi się woda, która będzie się specjalnie tutaj 8 kratek. W każdym jest 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zawsze taka myśl, że jak się coś pomylę o jeden klocek, w ogóle tego nie liczyłem zbyt dużo, tylko raz liczyłem wszystko, jak się pomylę o jeden klocek, to już cała budowla trzeba będzie niszczyć, ale na szczęście wszystko było prawidłowo i nie pomyliłem się nigdzie. I doszedłem, chciałem to jeszcze tak jak już to kończyłem, to myślałem, że sobie jeszcze grzyba postawię w tym miejscu, tak jak mam nad swoim domkiem, ale niestety tu jest już maksymalna wysokość. Jest maksymalna wysokość i nie mogę nic więcej robić. Wow. Teraz będę musiał iść po wodę i tak 4 razy. Nie będę was tym nudził, po prostu wrócę do filmowania tego, jak już będę miał gotowe wszystko, albo prawie wszystko. Więc widzimy się za chwileczkę. Jestem już z powrotem. Mam ostatnie wiadro i właśnie tutaj wleję. Tak, jak wstawiałem pierwsze wiadro, to myślałem, że mi zamarznie, znowu będzie kostka lodu, ale na szczęście wszystko nadal stoi w porządku, jest. Więc myślę, że tak się utrzyma. Tutaj chciałem zrobić, wiecie, tak jak zawsze robię, że tutaj podwyższyłem trochę, tutaj też i tutaj też chciałem jeszcze jeden klocek dać wyżej, ale już niestety jest maksymalnie. To jest maksymalnie wysoko, nie da się dać wyżej. Po prostu się nie da, jest maksymalnie wysoko. I teraz pozbieram pochodnie i chyba jest jeszcze dzień, chyba nie zaszło słońce. Więc szybko stąd ucieknę. Wow, ciemno trochę. I tutaj będą spadać moby. Ja sobie będę z nich tam na dole zbierał przedmioty. Tak to ogólnie miałoby wyglądać.
Wow. Wow, wow, wow. Jeszcze trochę światła, ponieważ mam taki nowy pomysł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Gdyby ta pułapka nie byłaby dobra, to mogę jeszcze tutaj zrobić więcej coś takiego, że tutaj po bokach mógłbym jeszcze zrobić wodę. Ale na razie mi się nie chce, mam nadzieję, że tak to będzie dobrze działać. Jest tu strasznie ciemno. Będą się rozpawnować, mam nadzieję, że dużo potworów. Bardzo dużo. One będą się zabijać, jak będą spadać na dół. Tak jak ja się zabiłem parę razy ostatnio, bo mi kilofa brakło, jak schodziłem na dół. Serio, brakło mi kilofa i musiałem tak schodzić. Zrzucać się. Brakło mi 2 razy kilofa, jak szedłem po tą wodę. Wow, czy mi coś na łeb nie spadło. Fajnie to wygląda z dołu. Mam nadzieję, że zabrałem wszystkie pochodnie i całe oświetlenie. Wow, wow, wow! Wow, widzieliście to? Pierwsze potwory, no pewnie to pająk był. Nie fair. Ja się tak nie bawię. Jak mi wiadro zginęło, to będzie strasznie. Wow, Enderman, o Jezus Maria, Enderman. Skąd on się tutaj wziął? Teleportuje się, rąbany. Nie dotykam cię, nie dotykam. Jest wiadro, jest wiadro. Jest wiadro, okej. Okej, ogólnie są rzeczy. Nieważne co zginęło, jeszcze, coś jeszcze zginęło. Kość, szkieleton. To będę musiał zburzyć, ponieważ... Kurde, jaki dobry ten mob spawner. To będę musiał zburzyć, zburzę to nawet teraz, chwila. Tak. Bo zburzę to teraz, ponieważ nie chce mi się później z tym robić. Zburzę to teraz, będę miał już spokój. Jezus Maria! Dobra, wiecie, może włączę Peaceful i dopiero w to zburzę. Wiem, ale ja wolę pierwsze mieć to zburzone. Jak już to zburzę, włączę sobie normalny tryb. Więc komentujcie, subskrybujcie, bawcie się świetnie, dodawajcie do ulubionych, klikajcie łapki w górę oczywiście. Nawet jeśli, właśnie, możecie też oglądać kolejne odcinki, inne serie i w tych też również się widzimy. Wszystkiego dobrego. Cześć, pa!